Hejka. Naprawiam właśnie powerbank, to znaczy naprawiam go pod tym kątem, że naprawiam przewód, który pękł. No bo ten przewód pękał powoli, aż pękł do końca, bo po prostu chodzi o to, że jak się jeden powerbank już wyczerpie, to wtedy odłączam jeden i podłączam drugi. Akurat ten jest taki pierwszy. O, i po prostu tak powoli pękał, pękał, aż po prostu pękł. Bo tutaj po prostu często jest on w takim ruchu, naginaniu. No i po prostu pękł ma w tym miejscu, po prostu była wielo, wielokrotnie, no, wielokrotnie wyginana i po prostu tu pękł. No i któregoś razu patrzę, już jest na pomarańczowym, prawie czerwone, to przełączę się, ale tu się już nie mogłem przełączyć, no bo nie było połączenia. Dobrze, że nie zwarcia. No, bo zwarcie to by było kiepskie. Bo tu jest w takim jednym powerbanku ogniwnie, ogniwach zasilających lampę. Zaraz wam pokażę. O. Jest. O. O, się rozłączyło. Poczekajcie chwileczkę. Poprawię, coś jest nie tak. O. Zobaczymy. Tak. Tak. No, to jest rozłączony. Musi stykać dobrze. Jedno z drugim. O, muszę takie krokodylki sobie kupić, które będą po prostu ładnie tu przylegały. osiem i trzy i pięć. O. No i taką ma pojemność akumulatorek do lampy z przodu. Starcza na dość, no na jakieś osiem godzin świecenia w standardowym świeceniu, a w takim mglistym świeceniu to tak do czterech godzin. Dlatego właśnie jak się jesienią jedzie wieczorem, właśnie kiedy mglisto jest, to wtedy jest dobrze mieć drugi w zapasie. No.
No i natomiast powiem wam, że jak się kiedyś te akumulatorki zużyją, to może prawdopodobnie wezmę taki większy powerbank przy twierdzę, który będzie miał więcej tych ogniw. Ale jeszcze się zastanawiam, bo w sumie te dwie małe kosteczki pod kierownikiem mi nie przeszkadzają, a jakbym wziął taki duży powerbank po prostu wielkości piórnika szkolnego, klasycznego sprzed lat, jak pół klawiatury, o, to taki, taki powerbank takiej wielkości po prostu by mnie trochę miejsca zajmował i bym się zastanawiał, gdzie go przyczepić. Na pewno gdzieś na wierzchu ramy lub pod ramą lub na ramie. Trochę bez sensu sobie pomyślałem, to już lepiej mieć takie dwie małe kosteczki po cztery ogniwa, spokojnie wystarczają. W międzyczasie się zainteresowałem też klimatyzatorem. Tam tak, ten klimatyzator, kochani, od pierwszego włączenia pracował po dwie godziny dziennie albo godzinę. I razem z tego wyszło około szesnastu godzin pracy. I natomiast doszedłem do wniosku, że to jak na, jak na klimatyzator to bardzo mało pracy on przepracował od początku samego. I, i tak by wypadało go oczyścić specjalnym płynem, poza standardowym odkurzaniem raz w tygodniu, to wypadałoby go po prostu odkurzyć, przepryskać takim preparatem, który jest odgrzybiający. To znaczy włączyć klimatyzator i popryskać w kierunku ssania. Z tyłu ma taki, takie ssanie powietrza, bądź się ciepłe powietrze z pokoju, a wydziela chłodne. Założyć maseczkę oczywiście na, na nos, na drogi oddechowe i prysnąć ze dwa trzy razy w trakcie pracy. No i wtedy ten preparat rozejdzie się po tym układzie w środku i będzie ok. A takie kompleksowe czyszczenie klimatyzatora to myślę, że wystarczy raz, raz na rok zrobić. No raz na rok, bo w moim przypadku, tak jak mówiłem, to on tak dwie godziny dziennie pracuje, tak można powiedzieć. Dwie godziny, dwie godziny zależy jak długo jestem tutaj przy komputerze. To no ostatnio dwa razy po dwie godziny był włączany, a tak standardowo po godzinie. To ostatnio od sierpnia, bo jak go kupiłem w połowie sierpnia, to nie sądziłem, że będę go często włączał, bo sierpień mi się kojarzył raczej z chłodnymi dniami, nie takimi co na przykład w, w czerwcu czy lipcu, nie? Ale natomiast no, ten sierpień gorący był, jak zauważyliście, nie? To dlatego tak około piętnastu szesnastu razy był włączany na go po godzinie.
Że po prostu, jak wiecie, no tak to wygląda, że on mało pracował. E, współczynnik pewnie będzie, nie wiem kiedy zmieniany, może za dwa lata, za trzy, trudno powiedzieć, ale jak ja z niego tak mało korzystam, że po godzinie, po dwie godziny, to on mało pracuje. Klimatyzator, który po prostu pracuje tak jak w samochodzie, na przykład w komunikacji czy w samochodzie, czy w innych infrastrukturach, to klimatyzatory tam pracują cały czas dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. W samochodach czy komunikacji klimatyzatory pracują też więcej niż godzinę, co nie? Że po prostu takie klimatyzatory, które więcej godzin czasu w ciągu dnia pracują, albo na okrągło, to takie klimatyzatory no już wymagają czyszczenia i pewnie raz na rok zmiany tego współczynnika, co nie? Ale ten klimatyzator to dopiero ma taki rozruch, można powiedzieć, bo co to jest dwie godziny dziennie czy godzina dziennie dla klimatyzatora? To prawie tyle co nic, nie? Że on praktycznie nie, nie mógł się za bardzo zabrudzić, że takie profilaktycznie odku-, profilaktyczne odkurzanie odkurzaczem z zewnątrz i tryśnięcie takim preparatem raz na miesiąc, myślę, tak wystarczy. No, przy tym, przy tym z-, korzystaniu z jego, z tego urządzenia. Teraz natomiast e, jest tak fajnie, to taki fajny układ właśnie, że dużo nie pracuje, tylko wystarczy go tam lekko trysnąć, odkurzyć i już. Może za, za rok wtedy dowiem się, czy po tych, ty, po tylu, po tylu godzinach, tak jak on jest u mnie używany, czy wymaga kompleksowego czyszczenia, czy nie. To jeszcze dowiem się, czy, po, czy to wymaga kompleksowego czyszczenia. W każdym razie, no myślę, że bardzo mało pracuje u mnie, jak na potrzeby w porównaniu z innymi klimatyzacjami, to on mało jest używany, że raczej nie mógł się zabrudzić, jedynie tylko właśnie można raz na miesiąc trysnąć tym preparatem w trakcie jego pracy. Dlatego w trakcie jego pracy chodzi o to, że ten preparat się rozejdzie po całym układzie, po układzie ssącym. No to od razu wszystkie te mikrogrzyby, które by tam się mogły pojawić, to znikną, nie? Tylko trzeba pamiętać, maseczka na twarzy, by nie wdechnąć po prostu tego preparatu. No. No i to będzie, myślę, takie nawet właściwe stwierdzenie, moim zdaniem. Jeszcze tam się dowiem wszystkiego tam w internecie, czy dobrze myślę.
No. A tak, jak jest taka temperatura jak teraz, to wystarczy właśnie wentylatorek, uchylone okno w kierunku okna ustawiony wentylatorek i te powietrze, które wydobywa się zza komputera i kieruje się w kierunku okna. Jest akurat na jedynce ustawiony, tak jak w sam raz. No, że jest super po prostu. Świetny układ, świetne rozwiązanie po prostu tego wszystkiego związanego z klimatyzacją, z konserwacją i z, i z używaniem, z eksploatacją. No, no dobra, ja sobie tu będę robił dalej. Sobie ładnie robię tutaj to, żeby było tak elegancko, porządnie. Będę musiał kupić, ale powiem wam, że to mi pękło po upływie wielu lat. No. I to jest akurat pierwsza. Pierwsze ogniwo do tej lampki. I to po upływie, wiecie ile to lat było? Te ogniwo, które mam tutaj, pochodzi ze wcześniejszej lampki, która była, bo to jest druga lampka tego typu. To natomiast powiem wam, że to ma kilka ładnych lat. Co najmniej gdzieś tak koło, na pewno koło ośmiu, siedmiu lat. Spokojnie tyle lat może mieć. Jak trochę nie więcej. No. Może sięgnąć nawet dziewięciu lat. Że dopiero po dziewięciu latach w tym miejscu po prostu to pękło. Bo to jest całym, no, dużo używane. Po prostu się odłącza, żeby naładować. Się przełącza, żeby podłączyć drugą. No, że po prostu oprócz tego, że to jest już zmienione, to jeszcze kupię drugi. Wtyczkę, którą się wtyka w to. No. Że po prostu... Ja już chciałem to dać do wyrzucenia, ale sobie pomyślałem, będę miał na wzór, to sobie kupię jeszcze dwie takie wtyczki i wtyczki i gniazda. Że jak po prostu pęknie, to będę miał, nie będę już musiał lecieć, kupywać, tylko od razu będzie. No. Teraz ostatnio jak przejechałem rowerem, to już było tak pomarańczowy. Za chwilę będzie czerwony, pewnie podejrzewam, ale tam jeszcze z dwie, z dwie, półtorej godziny świecenia jest. I sobie tak pomyślałem, że no trzeba zrobić to, żeby po prostu później być nie bez światła. Znaczy tam światło jest takie rezerwowe, z takiej ledy, malutkie. Ale no lepiej jak jest porządne, zawsze gotowe do użycia, nie? Tego teraz sobie myślę, to zrobię. No. No dobra, no to hejka, tym się chciałem z wami podzielić, swoimi, swoimi przemyśleniami, stwierdzeniami. No, no to hejka.